Znaczy, ja powiem tak, ogólnie co jak co, można osądzać o, no naszą scenę różnie można osądzać, nie? Że wiecie, jesteśmy słabi, no, no nie mamy drugiej takiej drużyny jak Złota Piątka, ale jak można naszą d- w ogóle scenę osądzać o radar? To, to jest pierwsza rzecz, słyszycie gościa, jak można nas o radar osądzać? Ale to już, wiecie, ja rozumiem, jakbyśmy wygrywali w chuj meczy, bo to wiecie, chodzi bardziej o mecze, jakbyśmy w chuj meczy wygrywali, na necie, jeździlibyśmy na lany i w ale chodzi o to, że my za dużo nie wygrywaliśmy przez te wszystkie lata, no nie? Wiecie, o co chodzi. Albo nawet ustawianie meczy, no. Nikt nas też nie posądzał o ustawianie meczy za bardzo, tak? Też nie mieliśmy za dużo nawet dowodów na to, czy coś. Jedyne dowody tam były to wtedy z tą Palomą, tak? To jest jedyna rzecz. A tak ogólnie wcześniej nie było za bardzo takich rzeczy, nie? Przecież na polskiej scenie, żeby takie coś się działo. Nie przypominam sobie, żeby dużo takich rzeczy było. Ale ogólnie, żeby o radar w ogóle osądzać kogoś, to jest hit. No Illuminar tam, wiesz, to jest jedna rzecz tam, ale jak ja miał osądzać Skadę, tak? Czyli wtedy ten też y, tych Bułgarów z Denysławem, właśnie Oksygen i tych różnych, to tam to dopiero stary match fixing jest. Tam to ostro było. I te pięćset to samo. Jeszcze z radarem na typy.